Dlaczego Toto Wolff wybuchł na spotkaniu z innymi szefami zespołów? Dlaczego Christian Horner twierdzi, że Toto jednak trochę przyaktorzył? Dlaczego Mercedes jest podejrzewany o jakieś nieczyste zagrywki? I dlaczego junior Red Bulla no, znacznie oddalił się od wejścia do Formuły jeden w dość głupi sposób? Między innymi o tym będzie w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy! Partnerem ósmego biegu jest marka Wahl, producent maszynek i trymerów do włosów. A na początek informacja o naszym konkursie. Formularz na Grand Prix Wielkiej Brytanii jest już gotowy, jest otwarty, możecie wysyłać swoje zgłoszenia. To jest konkurs organizowany z marką Wahl, która też wysyła upominki dla tych najlepszych zawodników, tak to nazwijmy, przy okazji każdego wyścigu. Prowadzimy też klasyfikację roczną i właśnie w przypiętym komentarzu pytaliście o to, jest pierwsza dziesiątka wyszczególniona, oczywiście maile zasłonięte, bo RODO, ale słuchajcie, tak naprawdę w tym momencie to nie ma dużego znaczenia, jak ta klasyfikacja generalna wygląda, bo między drugim a dwusetnym miejscem jest siedem punktów różnicy zaledwie, więc nawet jak dopiero się dołączacie do tej gry, czy nawet jeśli teraz macie mało punktów, to spokojnie, zostało tak dużo wyścigów, że jeszcze <laughs> będziecie się liczyli w walce na pewno. Kolejną klasyfikację tej pierwszej dziesiątki podam pewnie gdzieś tam w połowie sezonu, może po, po przerwie. I jednocześnie przypominam, bo były takie próby oszustwa podawania wyników po wyścigu, a ja mam wgląd w to, jakby kto o której wysyła i kiedy <laughs> wyniki, więc jakby no naprawdę dziwię się, że ktoś w ogóle podejmował taką próbę, ale jakby co, no, no bez przesady. Więc yy, słuchajcie, zachęcam do wspólnej zabawy. No a teraz przechodzę do kwestii, która rozgrzała padok w miniony weekend i chciałem z tego zrobić taki niemalże cały oddzielny odcinek, ale dzisiaj też będą newsiki w dalszej części programu. Na początek jednak właśnie wytłumaczenie tego, co się dzieje między zespołami, między zespołami i F I A, no bo zaczęło się tam mocno gotować, padły jakieś mocne słowa ze strony Toto Wolffa, Christian Horner z tego Toto Wolffa zaczął się później lekko naśmiewać, więc no mamy powrót niemalże do tego, co mieliśmy w zeszłym roku, czyli starcia kolejne <laughs> między Hornerem i, i Wolffem, oczywiście z przymrużeniem oka. Ale to wszystko jest trochę pomieszane, więc postaram się Wam to tak jak najbardziej jasno przedstawić. Wszystko oczywiście rozbija się o to dobijanie samochodu. Mercedes chciałby, żeby przepisy się zmieniły, bo jest to niebezpieczne dla zawodników. Część zawodników też to potwierdza, ale nie większość, nie wszyscy i raczej większość zespołów z kolei mówi, to jest kwestia każdego zespołu. Może długoterminowo trzeba coś pomyśleć, ale na ten moment jest proste rozwiązanie. Podnosimy samochód i i, i gra gitara. No ale pierwsza rzecz jest taka, że F I A doceniła jakby wagę tego problemu i stwierdziła już nagle tuż przed Grand Prix Kanady, że chce F I A wprowadzić takie pomiary sił, jakie działają na kierowców podczas tego dobijania i określić maksymalną wartość, poza którą jakby zespół z tym dobijaniem nie może przejść, nie może jakby jej przekroczyć. To tak najprościej, uogólniając to bardzo, bardzo mocno. F I A ma zamiar pilnować zespoły, czy tych wartości określonych dla każdego zespołu te wartości mogłyby być inne. I F I A sprawdzałaby, czy ten zespół przekracza tę wartość, czy nie. Jeśli by zespół miał przekraczać, to byłby zmuszony do jakiejś zmiany w ustawieniach swojego samochodu, żeby mieścić się w tym limicie. Ale tak, miało to być już wprowadzone na Grand Prix Kanady, ale zespoły trochę się na to zdenerwowały, no że bez przesady, no nagle wprowadzacie coś, coś takiego. F I A chyba też jakby zerknęła, znaczy zorientowała się, że no dobra, to jeszcze nie jest wszystko dobrze rozpisane i, i przemyślane, więc no, tak naprawdę do końca też nie znamy szczegółów, jakie wartości by tam były dokładnie mierzone, jakie byłyby te widełki. W zespołach też mówią, że no, jest tak wiele czynników, wiatr, pogoda, od których też może zależeć zachowanie samochodu, że nie do końca podoba mi się to, że F I A miałaby ingerować w ustawienia aut, no bo nie o to chodzi w F jeden. Więc na razie sytuacja jest taka, że pomierzono coś tam w trakcie Grand Prix Kanady, ale na razie odłożono to być może do Grand Prix Wielkiej Brytanii, być może tam jakieś rzeczywiście widełki zostaną wprowadzone, ale tak na sto procent to tego nie wiemy. Co ciekawe, Helmut Marko mówi, że być może taka zmiana uderzyłaby najmocniej na przykład w Mercedesa, bo F I A zobaczyłaby, jak duże jest dobijanie, kazałaby zmienić setup samochodu w taki sposób, który nie odpowiadałby Mercowi i oni by jakby dostali tym mieczem, którym sami wojują, więc poczekajmy, ale to jest na pewno ciekawa sprawa i warta obserwowania, czy to będzie wprowadzone w trakcie Grand Prix Wielkiej Brytanii, jeśli tak, to na jakich zasadach. No, zobaczymy i w kogo to też uderzy, bo może to trochę wpłynąć na, na to, jaką mamy, jaką mamy stawkę. To jest jedna sprawa. Czekamy, zobaczymy, co, co będzie. Drugą sprawą jest to, co F I A opublikowała w czwartek, jeśli chodzi o możliwe zmiany w samochodzie. F I A w czwartek skorzystała z takiej dyrektywy technicznej, czyli takiej, nazwijmy to jakby takiej przedwyścigowej notatki technicznej, która zwykle do takich rzeczy nie była używana, ale do tego przejdziemy za chwilę. W każdym razie w tej dyrektywie technicznej F I A przekazała informację, że można sobie domontować dodatkową taką żyłkę do podłogi. Byłyby wtedy takie dwie żyłki po każdej ze stron i to by wpłynęło pozytywnie na sztywność tej podłogi i może też pomogło trochę właśnie z tym dobijaniem. No i oni to opublikowali w czwartek i nagle nic z tego nizowego w piątek na treningi Mercedes wyjeżdża z tą dodatkową żyłką jako jedyny zespół.
No i wszyscy zaczęli pytać, no halo, wy to opublikowaliście w czwartek, w piątek Mercedes już z tym jeździ, dlaczego jakby oni byli w stanie to przygotować, czy mieli to przygotowane, czy wiedzieli wcześniej, że coś takiego będzie, czy może sami sugerowali, żeby takie rozwiązanie wprowadzić i przez to byli na to gotowi. W Mercedesie mówią, no hola hola, no jakie nieczyste, jakie nieczyste zagrania. My mieliśmy takie coś gdzieś tam przygotowane, zresztą no, zajęło nam to po prostu noc, żeby to, żeby to ogarnąć i, i, i nie było z tym większych problemów. Mattia Binotto mówi, my w Ferrari byśmy nie dali rady tego przygotować przez noc, więc nawet się za to nie zabieraliśmy. Otmar Szafnauer z Alpine mówi, że to jest podejrzane, że Mercedes musiał wiedzieć wcześniej, bo nie dałby rady tego szybciej, szybciej zrobić. Rywale Mercedesa zaczęli więc w ogóle sugerować, że jeśli Mercedes dalej będzie w weekendzie jeździł, w weekendzie wyścigowym jeździł z tym, z tą dodatkową żyłką, to będą oprotestowywać Mercedesa, bo jakby poza wszystkim, poza tymi podejrzeniami, że skąd oni to wiedzieli, to w zespołach mówią, no i wydaje się, że mają rację, że na mocy technicznej dyrektywy nie możesz dopuścić tak dużej zmiany, jeśli chodzi o samochód. Okej, techniczna dyrektywa może służyć do jakiegoś wyjaśnienia pewnych kwestii, ale nie do tak naprawdę zmiany regulaminu, zmiany, zmiany regulacji technicznych. Mattia Binotto mówił jasno, do tego jest cała ścieżka zmiany tych regulacji i dopiero po przejściu takiej ścieżki, nawet jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, bo tu chodzi o kwestię bezpieczeństwa F I A, no ale jest na to ścieżka i trzeba przez nią przejść. Nie można sobie tak po prostu wpisać w czwartek wieczorem i, i wszystko gra. Zatem wygląda na to, że F I A będzie to próbowała przepchnąć oficjalnie. Nie musi mieć na to zgody zespołów, jako że to jest kwestia bezpieczeństwa i w takiej oficjalnej drodze muszą mieć zgodę Światowej Rady Sportów Motorowych, a ta rada akurat się zbiera przed Grand Prix Wielkiej Brytanii. Więc jeśli F I A to będzie chciała przepchnąć już tak oficjalnie, to przepchnie. Ale też wszyscy będą się mogli na to Grand Prix Wielkiej Brytanii przygotować z tą dodatkową żyłką. No w każdym razie trochę śmierdzi ta <laughs> sytuacja, że Mercedes wiedział, że Mercedes to przygotował jako, jako jedyny. Oczywiście pewnie będzie to kwestia nierozwiązywalna i nigdy się nie dowiemy, o co chodziło, czy dostali jakiś cynk, czy, czy właśnie oni może sugerowali takie, takie rozwiązania. No jest to, jest to dziwne, nie dziwię się innym zespołom, że to kwestionują, no bo jednak gdyby to było takie proste, no to inne zespoły też by to y, zrobiły. Chyba że to jest spisek wielki innych zespołów przeciwko Mercedesowi, żeby, no nie wiem, naprawdę też już nie można dorabiać zbyt wielu teorii, ale no ciekawie.
się dzieje i to napięcie rośnie, no bo jakby zespoły inne dają jasno do zrozumienia, że Mercedes gra nieczysto, że to jest jednak nieczyste zagranie, takie gdzieś tam na granicy. To jest druga sprawa. A trzecią sprawą wokół tego całego zamieszania jest jeszcze właśnie taka kwestia personalna. Mianowicie w sobotę podczas Grand Prix Kanady odbyło się takie tradycyjne cosobotnie spotkanie szefów zespołów z szefem Formuły jeden Stefano Domenicali. No i na tym spotkaniu, co ciekawe, były też kamery Netflixa, które sobie tam nagrywały to, to spotkanie i może się okazać, że to będzie bardzo ciekawy odcinek, bo na tymże spotkaniu Toto Wolff miał być bardzo zły na inne zespoły i miał tam w dużych emocjach mówić, że to przecież chodzi o bezpieczeństwo, że wy prawdopodobnie nakazujecie swoim kierowcom bagatelizować te kwestie, a przecież powinniśmy działać w tym razem, że jemu się to bardzo nie podoba, że trzeba coś z tym, z tym zrobić. Mike Krack, który powiedział, że chyba był w ogóle pierwszy raz na takim spotkaniu, powiedział, że był za Astona Martina, powiedział, że był bardzo zaskoczony, że w ogóle tak to wyglądało. Mówi, wow, jakby no dosyć było gorąco, że tego się nie spodziewał. No i Toto Wolff był w skrócie bardzo zły. Christian Horner później po spotkaniu powiedział, że no, to, to y, był tutaj element teatrzyku na tym spotkaniu, więc może jest to związane z tym, że ten film Lewisa Hamiltona, wyprodukowany przez Hamiltona w Apple T V o Formule jeden niedługo y, będzie produkowany, więc może Toto Wolff chce mieć jakąś rolę w tym filmie. Tak Christian Horner to skomentował. Z kolei Toto Wolff po tym spotkaniu powiedział, że zachowanie innych zespołów jest zachowaniem żałosnym i obłudnym, bo inne zespoły grają w polityczną grę z bezpieczeństwem w tle i nie chcą jakby jednoznacznie opowiedzieć za tym, żeby zmienić regulacje i to dobijanie wyeliminować. Więc podsumowując, Mercedes bardzo chce, żeby te zmiany zostały wprowadzone, inne zespoły dużo lepiej sobie z tym radzą, więc tak naprawdę nie zależy im na tym, żeby to było już w tym momencie. Okej, długoterminowo spoko, ale niekoniecznie jakby w tym, w tym akurat momencie. Niektórzy kierowcy się rzeczywiście na to skarżą, niektórzy mówią też, jak Max Verstappen, że to jest część tego sportu, czasami trzeba się zmagać z pewnymi niedogodnościami, jeśli chodzi o jakby fizyczność zawodników, ale że jakby w tym momencie zmiana tego nie jest do końca fair. No i to jest prawdą, Mercedes sobie z tym radzi najgorzej. Oni najbardziej chcą, żeby to się zmieniło, to jest jasne. No ale jestem ciekawy, jak to się ostatecznie zakończy, czy nawet jeśli jakieś zmiany zostaną wprowadzone, czy rzeczywiście Mercedes akurat nie oberwie rykoszetem i wcale na tym nie, nie, nie skorzysta. Większość zespołów jednak z tym problemu nie ma, więc no, w sumie wychodzi na to, że trochę Mercedes tutaj jednak po prostu się pomylił i to on powinien wewnętrznie ten problem rozwiązać, a nie próbować tak wszystkim zamieszać, żeby, żeby te regulacje już teraz się zmieniły. No, Formuła jeden też z takich zagrywek się składa. Mam nadzieję, że Wam to trochę rozjaśniłem. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie. A ja teraz krótko przejdę jeszcze przez pozostałe newsy. Juri Vips, czyli kierowca z Akademii Red Bulla Junior, który jeździ w Formule dwa, który zresztą całkiem dobrze w tej Formule dwa się spisuje, jest jedną z nadziei Formuły jeden, nadziei Red Bulla na wejście do Formuły jeden. Był typowany do tego, zresztą niedawno jest dalej typowany do tego, żeby w F jeden jeździć. Niedawno zresztą pojechał trening przed Grand Prix Hiszpanii. No i tenże Juri Vips brał udział w streamie, czyli pokazywał, jak gra z kolegami. Zresztą tam był też między innymi Lawson, który też w F dwa jeździ w barwach Red Bulla. No i panowie sobie streamowali, jak grali w grę Call of Duty Warzone. To jest taka internetowa strzelanka, sam w nią parę razy grałem, nawet nie parę, całkiem dużo i wiem, że budzi ona spore emocje. No ale Juri Vips trochę sobie z tymi emocjami nie poradził, no bo w trakcie streama publicznie użył słowa angielskiego na N, po polsku na czy, określenie osoby czarnoskórej. Bardzo, bardzo, bardzo pejoratywne, jeśli chodzi o kraje anglosaskie. Słowo, które po prostu padać nie może. Słowo zresztą, za które na Twitchu, jeśli się je użyje, można wyłapać blokadę, bana swojego konta na naprawdę długi, długi czas. No i Juri Vips tego słowa użył. Jeszcze tam była akcja, że na jednym ze streamów miał dostać różową czapkę Red Bulla. Ktoś mu powiedział, żeby on ją założył, on powiedział, że jej nie założy, bo jest gejowska. Jakieś takie no, rzeczy, które <laughs> jeśli jesteś zawodnikiem, który reprezentuje globalną, gigantyczną markę, masz szansę na wejście do Formuły jeden, ja wiem, masz dwadzieścia jeden lat, ale też bez przesady, to nie jest, nie masz trzynastu lat, no to naprawdę możesz się powstrzymać po prostu, albo w ogóle nie streamuj, albo jeśli już streamujesz i robisz cokolwiek publicznie, to musisz mega uważać. I to jest mega duża głupota ze strony Juriego Vipsa, który oczywiście został teraz zawieszony przez Red Bulla. W Red Bullu mówią, że trwa dochodzenie. Nie wiem, co to dochodzenie ma, ma wykazać. W każdym razie trwa dochodzenie. Juri Vips już za to przeprosił, powiedział, że to absolutnie nieakceptowalne użycie takich słów. No i zobaczymy, jak potoczy się jego dalsza kariera. Dobra nauczka dla wszystkich innych młodych zawodników, że to nie są żarty. Chcesz sobie pograć z kumplami przez internet, to po prostu sobie z nimi pograj. Nie musisz tego pokazywać całemu światu, o ile sobie nie radzisz po prostu z jakimiś słowami i emocjami w trakcie tych transmisji. Leclerc, Russell, Norris też bardzo dużo, czy Verstappen też bardzo dużo streamowali swego czasu i no byli w stanie jakby nie używać pewnych słów. Zresztą za to słowo, za które Vips został zawieszony, też jeden z zawodników NASCAR został w ogóle z tej serii wyrzucony. Później już powrócił po jakimś czasie, ale no jednak to przewinienie W jego przypadku też się zakończyło dość, dość dla niego ciężko. Czekamy. A jeśli chodzi o drugiego zawodnika, innego zawodnika z rodziny Red Bulla, Sergio Perez poinformował, że ma lekką kontuzję po tym dzwonie, wydawało się delikatnym w kwalifikacjach przed Grand Prix Kanady. Sergio Perez powiedział, że doznał lekkiej kontuzji szyi. Na początku tego nie czuł, ale później ból był duży. Ogólnie czuje się dobrze, ale teraz przygotowując się do wyścigu na Silverstone skupiam się właśnie tylko na ćwiczeniach wzmacniających kark. Nie robię innych ćwiczeń, powiedział w telewizji Fox Sergio Perez. No i opisał też, jak się, jak wygląda przygotowanie do wyścigów. Powiedział, że do każdego wyścigu tak naprawdę przygotowujesz się inaczej. Czasami są to ćwiczenia cardio, czasami siłowe, czasami wytrzymałościowe, a jeśli to jest wyścig tydzień po tygodniu, to w ogóle przede wszystkim skupiasz się ze swoim trenerem na regeneracji. Tyle o Perezie. Przechodzimy na krótko do Nikity Mazepina. Znowu, ale tylko króciutko Wam powiem, że Nikita Mazepin zapowiedział, że pójdzie do sądu z Haasem, bo nie dostał wypłaty za sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, a zgodnie z kontraktem tę wypłatę powinien otrzymać. Uralkali też ma się sądzić z Haasem, więc wielkie pojedynki amerykańsko-rosyjskie będą toczone w sądach o pieniądze Nikity Mazepina i rodziny Mazepinów. Zobaczymy. A ja jeszcze Wam mam do przekazania informację z Ferrari, dobrą informację dla fanów Ferrari, bo Mattia Binotto mówi, że Carlos Sainz jest w końcu szczęśliwy, zrelaksowany, poprawił swoje tempo, dalej je poprawia, nabiera pewności w samochodzie i Mattia Binotto jest pewny, że Carlos Sainz w najbliższych wyścigach będzie walczył o zwycięstwa. Carlos Sainz też po ostatnim wyścigu powiedział, że od razu po wyścigu mówił, że czuł, że był najszybszy na torze, że zaczął się w tym samochodzie dużo lepiej czuć, że zmiany, jakie wprowadzili w ustawieniach, dużo dały, no i że teraz będzie tylko szybciej i lepiej. Fajnie, czekam na to, trzymam kciuki za Carlosa. Kwalifikacje na Silverstone będzie, będą na pewno dobrą tego weryfikacją. Jak wszystko właśnie życie zweryfikuje. A za dziś ja Wam już bardzo dziękuję. Ponownie widzimy się prawdopodobnie w poniedziałek. Dzięki, czekam na Wasze komentarze. Cześć, cześć.